Ła!
O nie.
O.
Co za mops jebany. Aha.
Ej, w ogóle strasznie niefajnie, że na, na filmiku będzie mój ekran.
Bardzo niefajnie.
Najgorsze. No ale i tak przez większość czasu będzie obserwowanie kogoś innego.
Wow.
Nie?
A, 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 nie, a, nie, a nie możecie, y, Kuba, po prostu stawić czarny ekran?
Ale fajny, porywający filmik. Może podcast zrobimy, co?
<laughs> Serio.
Fany moment z podcast.
A nie możemy udawać, że to jest podcast?
Oczywiście, no gadamy o bardzo fajnych rzeczach, tak? Seller.
Ej, a nie możemy sobie robić podcast, albo nie możemy zrobić tak, na przykład, że y, jakby dogramy, <laughs> jakby mamy dźwięki, będziemy dogrywać jakby tak, jak gadamy?
O mój Boże, nie, udajemy, że to jest, że udajemy, że to jest początki YouTube'a, tam dwa tysiące dwunasty i damy po prostu gameplay z jakiegoś Call of Duty w tle.
Nie, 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 słuchaj, pójdziemy do Kuby do domu i, <laughs> i zrobimy tak, że jakby ja włączę dźwięk, a my będziemy to jakby mówić, udawać.
Okej.
Ja, ja dam wam scenariusz, co mówimy i wiesz, o co chodzi.
Co to?
Rozumiesz?
Co medalion? Co on robi?
Obszar twojego położenia został ujawniony, aha.
A, no mega spoko.
Ej, i może będziemy, ej, a, a, a gdybyśmy byli jak taki właśnie y, mister Beast, że jakby ten lektor, że jakby będziemy robić spokojniejsze miny, a nasze głosy będą takie mega dynamiczne.
Wow.
Wow. Ojej! O nie. Co się stało? O, o! To działa!
Ej, to jest dobry pomysł.
Ale pamiętajcie, że mój głos wyciszamy, bo ja nie pozwalam na publikację.
Zauważyłem, że no zauważyłem, że nas stanęłaś specjalnie w ścianę patrzysz, bo to było takie <laughs> porywające.
No ona się skupia.
Nie może chodzić i mówić jednocześnie, tak?
Bo, bo jakby wy nie rozumiecie, co ja chcę wam przekazać, macie zbyt zamkniętą głowę.
Czekajcie, tam jest skrzyneczka była, tam jest skrzyneczka była. Nie, no ja cię rozumiem w stu procentach, tylko Kuba tu jest po prostu, on nie rozumie, więc szydzi z twoich pomysłów.
Spoko.
Spoko.
<laughs> Spoko.
S C?
S S S.
Ej, nie mów takich rzeczy. Mój dziadek był w S S.
Dobra, robimy, robimy coś. Co?
Uwaga.
Co?
Kojarzysz taki program? Uwaga.
Będziesz miała taki niski głos, taki, wiesz. No i wtedy powiedziałam mu...
Aha, no, że za, za no ja wiem. A, a, nie, a nie możesz po prostu właśnie wypikać mojego głosu?
Kornelia K., znana ze swoich zabójczych żartów. No i ja wtedy mówię, znasz bajkę o Seleznie. Fajna strona właśnie.
Nie, nie podoba mi się ta strona. To jest rolka.
Ty rolka?
No.
Że ty? Czy że ja?
Że ja. Nie, że ja.
Ty rolka. Że, a myślałem, że ja rolka.
Nie, ty deska.
Ja deska? A Kornelia?
No. Korniala.
Kornelia też.
To jest...
Ej, Kasper, to było mega mm, takie, mm, nie wiem,
Okej.
jakby mm,
Mm.
nawet nie chcę sobie zużywać emocji, szczerze mówiąc.
Przepraszam, nie, nie chciałem. Faktycznie to było poniżej pasa.
Nie no, trochę wyżej. Chyba.
To wiem.
<laughs>
No ale tak płasko, że się ześliznął.
Mm.
Nie mogę go podejść.
A to on jest tylko trzy razy?
Co on robi?
Ja mogę go rzucić?
O. On lata.
Co on robi?
<laughs> Co za debil.
Ale co, co, co on robi? To co my tutaj dostajemy?
Nie wiem, jakieś pieniążki.
Dobra, ja to użyję na, na ludziach.
Dobra, wsiadam.
Ej, a będzie, będzie śmiesznie? A nieważne, powiem wam to prywatnie, bo jeszcze chyba coś dostałem.
<laughs> I teraz nasz chińscy agenci słuchają.
Co?
<laughs> Jajca?
Ej, to wygląda jak w filmie.
Dobra. Wow.
Ten jakby ten, taka tutaj to, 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 to. Wygląda jak w filmie, e, takim, który oglądałam, nie pamiętam jak się nazywało, ale tam byli naziści. Tak, <laughs> kojarzysz może?
No. Znaczy, no ja widziałem dużo filmów.
Twoja narodowość.
E, tak, wiem. Ja widziałem każdy film z nazistami, więc musiałabyś sprecyzować, co tam się jeszcze działo.
Szukali chyba kamienia. A to nie było Uncharted y, wersja kino?
Nie, kamienia szukali? To ty Indiana Jones przecież. Chłop, Jezu.
Nie, to nie było Indiana Jones.
No w Indianie Jonesie byli na ziemi, szukają kamieni.
No tam też byli, ale to nie o to mi chodzi. Tu jest człowiek, moi drodzy. Nad moimi, nad moją głową.
To jest człowiek, proszę państwa. Powiedziałeś to jak ten, Cejrowski. Proszę państwa, to jest człowiek.
Coś we mnie strzela.
Ale broń jest.
Coś się ucieka.
Oj.
Co to Skibidi Toilet? Dobra, tym Supermanem go...
Bardzo ładnie.
O.
Dzięki. No i zabierasz mi bronie moje?
Kurde, jesteś taka dobra, że chciałem... Nie, nie zabieram ci nic, ale po prostu chciałem go wykończyć, ale jesteś taka dobra, że nie zdążyłem.
Luz.
No ale dobra, ale to był jakiś nowszy, to, to był jakiś nowszy film, czy, czy stary?
To było niedawno, oglądam ten film. No tak, no przecież mówię, albo to było z Tomem Hollandem, albo z The Rock.
No to no, to The Rock raczej nie grał.
Shazam.
Film jest na... To mogło być Uncharted.
No bo na pewno była tam ładna pani. Nie, dobra, to było z Tom Holland, to było Ancha, Ancha, Ancha.
To było Uncharted. To, był, to było Uncharted, no. Nie, gołąb!
Ej, chyba musisz to wstawić w ten moment. Widzisz, ile mam fragów? Sześć.
Ale nie nagrywam.
Sześć, dziesiątka.
Ale ja nagrywam.
Aha.
Ty to musisz zmontować tylko spokojnie.
I ty, i ty to zmontujesz.
Spokojnie. Cała ta ciężka robota e, nagrywania, to to wszystko jest, wiesz, na Kornelia.
No. Dziękuję, Kornelia, doceniam.
Ej, dobra, ja chyba w ogóle sobie sama stworzę.
To co, last?
No chyba tak, bo trochę późno się robi, a ja jeszcze muszę no, do tego wesela się przygotować jakoś.
Masz wesela? Z kim się żenisz?
Tak, mam wesele. Z kim się żenię? No ten, z tą żoną od Sellera.
A to co, co bierze, czy bierze?
No ona pierze, a potem bierze, więc ona,
Aha. Ona wszystko robi.
ona wszystko robi.
Chcę powiedzieć, w których, yy, w których jakby ten?
Ła, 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 ła. Wyjmij, boli. Wyjmij.
W których porach dnia ona bierze, a w których porach porze dnia ona bierze?
No do szesnastej pierze, a potem wszystko bierze.
No.
A co, co to jest wszystko?
Wszystko? To jest o czym tylko śnisz po prostu. Wszystko, wszystko, to naprawdę. Nie ma takiej rzeczy, której ona by nie wzięła.
Się nie, nie, nie bierła?
No obiera ziemniaki też, no. Obiera? Ty powiedziałeś? Czy obierła?
Powiedziałam bierła, bo, bo bierze.
Bierła? Bierła ziemniaki.
Mam zero H P.
O, nie.
Oj.
Kurde.
Nie, Kacper. No i co ja mam powiedzieć teraz?
No to jeszcze laścik, bo to było zbyt krótkie.
Z, z, ale zozole.
Mam klipa teraz. Możesz powiedzieć coś śmiesznego.
Ej.
Będzie po prostu takie dziesięciosekundowe pip.
Usunęli to, stary. Usunęli ten filmik.
<laughs> To dobrze.
O, jest. A mogę ci wysłać po prostu screena?
Co? Screena filmiku?
Ej, a wiecie, że dzisiaj, dzisiaj mylę się i dzisiaj powiedziałam do kogoś.
Myjesz się?
<laughs> Mylę.
Mylę. <laughs> Messi i Mele. Moi ulubieni piłkarze.
Mylę się. <laughs>
W czym się mylisz?
My, mylę, mylę się. No bo e, zamiast mówić, mm, no bo przez to, że pracowałam w chemii, to zawsze tam było e, dziękuję, do widzenia, zapraszam ponownie.
Mhm.
I dzisiaj jak e, przyjmowałam kobietę,
Powiedziałem, wypierdalaj.
to, to powiedziałam, po, to, to powiedziałam do niej, e,
Taka mała pomyłka.
Mylę się.
jakby zamiast smacznego, jakby przyniosło mi jedzenie, co nie?
No.
I mówię do niej tak, no dobra, to będzie kartą. I ona do mnie gada i ja mówię do niej, em,
Mylę się.
em, nie, i powiedziałam tak.
Elo. E, E?
Yy, a, y, powiedziałam jej, no bo ja się nie mogę skupić, bo są takie głośne dźwięki.
Dobra, przepraszam, no mów, skup się.
Powiedziałam jej do widzenia.
Grubo.
Najgorzej. Tak nienawidzę, jak kelnerka mi mówi do widzenia.
Jakby podałam jej talerz, podałam jej talerz, żeby jadła, podałam jej talerz, żeby jadła talerz i powiedziałam do niej do widzenia.
Ona jadła talerz.
Dawaj, chłopcze.
Uwaga, skok wiary. Jesteście gotowi? S.
Wjechał na dół.
Ratatatatatatatata. Wieży gawronek i każdy tu lata.
Yy, Hakuna ma... Nie, ja chcę powiedzieć takiego tego fish.
Hakuna Matata.
Jak cudownie to brzmi.
Wyginam, wy, wygijam, nie, wygijam śmiało ciało.
Gijem.
Gawronek tak mówił?
<laughs> Tak, wygijam.
Wgi...
A.
Wyginam. <laughs> Gawronek był nie, <laughs> Gawronek był tak nie, nie, niespełny rozumu, <laughs> że zamiast powiedzieć, że wymarł albo <laughs> jego
Wygina?
Co?
ostatnie słowa, to powiedział wyginam.
Ale nie. To, że, ale, ale...
Jakby ginam, gin, ginie, on ginie. Ale czekaj, słuchaj, weź czasownik wyginąć, co nie?
No.
To powiedz mi,
Mam go. Mam go w domu, no.
<laughs> to jak masz czasownik wyginąć, to powiedz mi, jak powiedzieć to w pierwszej osobie.
No. <laughs> Ale no bo nie da się, bo wiesz, że to jest czasownik w formie przeszłej, nie? Bo jakby
Nie no, przecież mo- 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 możesz powiedzieć wymarłem.
no wymarłem, to jest, cza, to jest for, jakby to jest czas przeszły, jakbyś nie, nie słyszała.
No ja wiem, że to jest czas przerwy, przeszły,
Jakby, jeśli, jeśli chcesz powiedzieć, że coś wyginęło, no to nawet jakbyś miał powiedzieć, nie, chciałabyś to powiedzieć w trzeciej.
Ale... A to wyginąłem. No to wyginąłem.
Wyginąłem, ale to jest czas przeszły dalej. To, ten, ten czasownik nie ma formy tej teraźniejszej.
To nie, ale nie chodzi mi o to, chodzi mi o to, że jak powiem wymarł mamut, no dobra, okej, teraz to nabrało sensu. W sensie nabrało sensu to, jak powiedziałam to na głos.
No, no właśnie, no po prostu musisz, no tak, musisz po prostu, no, no,
Musiałam to wypowiedzieć na głos. Wy, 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 wymarnąć, wymarnąć i wyginąć to jest synonim.
Zajebiście.
wymrzeć się mówi. Nie. No znaczy tak, ale,
No wygin, wyginął gatunek, wyginął gatunek mamutów.
ale patrz, tak, ale o Jezu, auto! No, to nie są do końca synonimy, wiesz dlaczego? Bo wymieranie to jest proces, a wyginięcie to już jest jakby, wiesz, czasownik dokonany. To nie jest, nie ma czegoś takiego jak
Tak, wiem, co to czasownik dokonane, no.
pro, tak, nie ma czegoś takiego jak proces wyginania, tylko jest wymieranie. Chyba że mówimy o Madagaskarze, to wtedy jest proces wyginania. Za głupia, żeby to zrozumieć i ty dopiero się teraz dowiedziałeś, jak ci wytłumaczyłem jak debilowi, tylko mi chodzi o to, że jesteś za głupia.
Wow. A dostała dzisiaj w pracy fajnego newsa, więc jakby proszę tutaj, prawda, się pocieszyć.
Nie, to ja cię wybaczam. Nie, że ty mi wybaczasz.
Co?
Ja ci wybaczam twoje spotkanie.
Ale nie płyń sam, nie bądź jak Max.
Spokojnie, ja wam wykieruję ścieżkę. No spokojnie.
Teraz zginiesz szybko, ja potem zginę drugi.
Zazdrościsz tyle.
I Kornelia będzie musiała wygrać cały mecz.
Dobrowolności. Ona da radę, ona jest dobra. Wczoraj jak grała, nie pamiętasz?
W sumie nie była ledwo przytomny.
Ja nie pamiętam, ja mam ledwo przytomna.
Okej, przepraszam.
Jak ja przegrałam? Bo ja nie wiem w sumie. Ja serio mówię.
Dobrze grałaś. Zaskakująco dobrze. W sensie zaskakująco nie jak na ciebie, tylko na twój stan oczywiście. Kornelia, bierzesz ich.
Plecy, tu masz, tu masz, tu masz.
Gdzie jeszcze jest? Gdzie jest drugi?
Biegnie na dół.
Bierz go. Kornelia. Za skałą jest, za skałą jest.
Tu jest gościu.
O nie, nie mam drugiej pompy.
Teraz zginiesz szybko. Tu jest, tu jest, tu ja potem zginę drugi.
Jest, dawaj. Zazdrościsz tyle.
I Kornelia będzie musiała wygrać cały mecz.
Dobrowolności. Kurde, nie!
Nie! Jest! Brawo, Kornelia! Brawo, Kornelia.
Było zajebiście.
Dzięki. Ej, było tak jak powiedzieliście. Wy zginiecie, ja wygram.
Once every time, yeah. I come around, yeah.
Pie...
Zamknij się, Leszno.
Kornelia, dajesz. Wczoraj nie chciałaś z nami emotkować, to tak dzisiaj. O, lajki.
Yeah. Lepsza emotka w Fortnite. A.
To się nachleję.
Okej, mam. Dobra, słuchaj. Ja, ja ci po prostu wytłumaczę, o co chodzi w żarcie, dobra?
Te studentki są loko, Gocław to nie res.
Okej, okej.
E, dobra, w żarcie chodzi o to, że do baru przyszedł pies, który pracował w zawodzie jako spawacz.
Mhm.
E, gdzie wy jesteście? E, dobra, tam.
No, czekamy w domku takim śmiesznym.
E, no dobra, spawacz. Podczas swojego pobytu w barze zamówił sto mililitrów alkoholu. Barman, który nigdy nie widział mówiącego zwierzęcia, zdziwił się i zaproponował współpracę, współpracę w cyrku. Przez co pies, jako iż wykonywał zawód spawacza, zdziwił się o taką propozycję pracy, gdyż cyrk to nie, to nie miejsce na spawanie. Do tego.
<laughs> Okej.
Żebyś...
No.
Informatyk otwiera lodówkę. Wyciąga masło. Masło osiemdziesiąt dwa procent. Poczekam, aż się, nała- aż się załaduje. W dowcipie chodzi o to, że informatyk czeka, kiedy masło zainstaluje się do stu procent. Instalacja na sto procent oznacza, że masło będzie zainstalowane w sto procent. Humorzystą częścią, częścią tego zdania jest to, że nie jest w stanie zainstalować się na sto procent.
Uwielbiam, jak ChatGPT tłumaczy żarty. To nie, fajny żart, yy, ale był jeszcze taki, czekaj. Albo dobra, nie. <laughs> Bo to się zaraz tutaj przerodzi w jakiś stand-up, ha, ha, ha. Będzie tak śmiesznie, że po prostu nikt się nie będzie mógł skupić.
Nie no powiedz.
Nie, nie, nie powiem.
Nie no powiedz, bo jak już nie dokończysz, to ja wychodzę z gry.
<laughs> A nie powiem. Nie powiem. No dobra, no to
O.